No cześć wszystkim. Dzisiaj szybka aktualizacja zbiorników na balkonie. Jak widzicie, nakryte są już szybami. Na razie zostawione są większe szpary, ale za chwilę będzie to bardziej uszczelnione, żeby nie było aż takiego przewiewu. No wszystko pomału kieruje się w stronę zimy. Same zbiorniki już też są przygotowane. Zwierzęta pomimo ostatnich temperatur czują się dobrze. Są trochę bardziej ospałe, spokojniejsze, ale temperatura nie spadła na tyle nisko, żeby narobić im kłopotów. Jak mówiłem wcześniej, małe molinezje wyleciały. Znalazły dom chętnego i po drodze przy okazji zasponsorowały mnie, więc tutaj dwie korzyści. Musiałbym się później zastanawiać, gdyby dorosły, co miałbym z nimi zrobić, a tak poszły szybciej. Rośliny też się dobrze czują, nie ma z nimi żadnych problemów. Tutaj, jak możecie zauważyć, pływają rośliny z akwarium. No są to po prostu odpady, które przy przycinkach, przy jakichś właśnie porządkach zostają ze zbiorników. Zamiast wyrzucać do śmieci, po prostu wywalam je tutaj. Przy okazji ślimaki mają jakieś pożywienie i to ogarniają, nie niszcząc mi w większości tego, co mam właśnie w zbiorniku. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej!